Dzień dobry jeszcze raz, witamy na briefingu prasowym. Tym razem jest z nami Iwan Żelizko. Jak zawsze poproszę o pytania w języku polskim, ja je przetłumaczę na język angielski i tak samo w drugą stronę odpowiedzi. Jeżeli są pytania, to proszę o podnoszenie ręki w górę. Kto chce zacząć? Karolina najbliżej.
To Iwan, pytałam już dzisiaj o to trenera, ale jeszcze zapytam ciebie, czemu tak mało strzelacie z dystansu?
Now we have to be ready that the opponent are better, and they know that it's our strength, and unfortunately we cannot get so much chances to shoot from the distance.
Przeciwnicy są trochę lepsi w Ekstraklasie. Też nie mamy tak wielu szans, ale próbujemy. Nie, ale nie mamy tak wielu szans jak w pierwszej lidze na pewno. Paweł?
Iwan, ja mam pytanie w takim razie typowo już o ciebie. To też jest kwestia tego, że przeciwnicy są lepsi, no bo prezentujesz się nie tak dobrze jak w pierwszej lidze i chyba sam to czujesz, że ta gra w twoim wykonaniu nie jest aż tak dobra, jak to wyglądało w pierwszej lidze. Dlaczego?
Yes, I'm getting now my form on, and I agree that my form is now not the same as it was, but from match to match I expect more from me, and I'm sure that I will be better.
Tak, zgadzam się, moja forma rośnie cały czas, pracuję nad nią, mogłaby być lepsza i robimy wszystko, żeby ona była lepsza z meczu na mecz.
To pytanko nie o ciebie, ale o drużynę, bo 2 punkty w 4 meczach, pewnie się zgodzimy, że spodziewaliście się więcej, no troszeczkę, troszeczkę mało tych punktów na początku sezonu.
I agree with you that this is not what we expected. It's hard for us now that we get only 2 points from 4 matches, but the last game shows that we can play football, and if we will continue to do what we do, I hope and I know that this team will win matches and get more points for the matches.
Zgadzam się, że rzeczywiście nie jesteśmy zadowoleni też z tych punktów, które zdobyliśmy na ten moment, ale ostatni mecz pokazał, że potrafimy grać w piłkę i że to może wyglądać trochę lepiej.
A jeżeli chodzi o waszą mentalność, to jak sobie radzicie z tą sytuacją, bo łatwo jest pewnie budować dobrą atmosferę, jak wygrywacie mecz po meczu, śpiewacie sobie i tak dalej, i tak dalej, ale no z taką sytuacją jak teraz, to się w zeszłym roku ani razu nie zderzyliście. Jak to wygląda w środku, jak sobie z tym radzicie mentalnie, jak ty sobie też z tym radzisz?
I We are confident that from our work, from our behaviors on trainings, the winning will come. And yeah, it's hard for sure when you don't win, when you lose. We concede so easy goals, but we don't have any choices that continue to work, be positive, because if you are mentally, coming to training and thinks, oh, I'm making mistakes, we have problems, it will not come to good matches, to good our behaviors on the pitch. So we have to be positive and we have to continue to work to be better. It's simple.
Pracujemy z myślą, czy trenujemy z myślą, że te dobre wyniki przyjdą z czasem, jeżeli będziemy ciężko pracować. Oczywiście to nie jest łatwa sytuacja, ale nie możesz przyjść na trening i myśleć o tym, że jest źle, musisz myśleć o tym, że będzie dobrze i motywować się pozytywnie, więc tak pracujemy.
No właśnie, tym razem ja chciałem zapytać o Antona Carenkę, bo dołączył niedawno do drużyny, jest szóstym Ukraińcem w Lechii Gdańsk. Jak ty odbierasz to sprowadzenie jego i jakie są twoje pierwsze wrażenia po treningu z nim?
I don't know him as a person, and I was not training with him one training now. But I saw some matches from when he played for Dynamo, and I think he have a lot of quality and he can help the team to be better in the final third and to create chances to score goals.
Nie znam go jako osoby, ale widziałem kilka meczów, jak grał w Dynamie. Myślę, że jest w stanie nam pomóc, szczególnie w trzeciej tercji i że pomoże nam na boisku.
Jakiego meczu w piątek się spodziewacie? Czegoś spodziewać po Puszczy?
I was watching this team all last year because there is playing my friend. And what can I say, that this team is not what we like, because they don't give us any chances to play football, that's for sure. And it's typical team who concentrated on the set pieces. But this week was very good preparation, and coaches now tell us that we have to be ready for throw-ins, for free kicks from long distance, and we have to be ready for second balls. So yeah, now we prepare to hard game, a lot of contact game, and but for sure we have to show them our quality and our style of playing.
Iwan mówi, że oglądał kilka meczów w poprzednim sezonie Puszczy, w ogóle tam jego znajomy. Jest to drużyna, która jest skoncentrowana mocno na stałych fragmentach gry, na to też uczulają trenerzy, na wszystkie wrzuty piłki z autu, na strzały z dystansu, na jakieś takie dośrodkowania w pole karne. I oczywiście to jest taka drużyna, która może nie ułatwi nam gry w piłkę, nie będzie nam jakoś bardzo, bardzo leżała.
To jeszcze jedno.
Who's your friend there?
Jakuba, Roman.
To jeszcze jedno pytanie, bo rozmawialiśmy z trenerem o tych nietypowych przygotowaniach do tego meczu, że boisko nie było podlewane, bo to tak samo ostatnio Puszcza właśnie w meczu z Legią tak boisko przygotowała. Jesteście też na taki element gotowi, że to nie będzie taki szybki mecz, jak możecie się normalnie spodziewać w Ekstraklasie?
Yeah, for sure. For sure, but as I said, we have to be ready for everything, for the grass, for the field, for the opponent, and only like that we can win in this game.
Tak, oczywiście, ale musimy być przygotowani na każdą ewentualność, na każdą sytuację i tylko wtedy możemy wygrać mecz.